Siemaneczko widzowie, ja dzisiaj w nie w typowym miejscu, bo dzisiaj jesteśmy na moim kanale, a to rzadko się zdarza. A to dlatego, że w końcu, w końcu coś na to na pewno wyczekiwaliście. Jest to moja mapa, bo widzicie, tu jest link do pobrania Ignacowa, ale to, to, to wam nie działa, jakby nie ma tutaj download. Ale tu macie link, gdzie naprawdę już możecie pobrać. Klikacie go, tak? I macie tutaj coś takiego. Więc tak to działa. Yy, już pobierajcie mapę, bo wszystko jest z nią nawet. Gdzie to było? Nawet, nawet. No, wszystko jest chyba ok, jak widzicie zresztą. Mamy mapę, domek Mańka. Oczywiście bez modów jest to. Domek. <laughs> Widzowie, domek Julii jest jeszcze stary, to wiem. Dlatego jest napisane trochę dwa tysiące dwadzieścia. Dlaczego? A no dlatego, że mamy żabkę. Więc trochę dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szpital oczywiście. No, no i wieżowiec Francia mamy też. Skiny są też wszystko git, oprócz nie ma skina Mańka. Nie wiem, jak to się stało, że są te skiny. Czekaj, czy jest? No nie ma, widzicie? To jest dopiero pole na niego, ale nie ma. Dlatego powiedziałem trochę też. Są tylko te trzy skiny. No, co tu robi zombie? Dlaczego tu jest zombie? Jak ja sfotografowałem tego zombie? Ja nie wiem. Nieważne. Tutaj mamy mój domek, oczywiście bez modów, jak widzicie. Tutaj komputera też nie ma. Mogłem w sumie też w środku zrobić... A, mogę zdradzić wam tajemnicę. Ten domek jest po odbudowaniu. To jest jeszcze tak stary chyba jak... Znaczy to nie jest stara mapa jakoś bardzo. Ale w środku Fran- domu Francia nic nie ma. Ale to jest jedyny taki domek. I oczywiście dom Edyta też również jest chyba stary, nie jest nowy. Nie pamiętam. Nie wiem, tak, on jest stary, bo nie mamy właśnie piecyka tutaj. No i oczywiście wieżowiec Francia. Wszystko pięknie, ładnie. Nasze wieżowce. McDonald's. Tutaj widzicie też również wieżowiec Francia. Żabka jedyna chyba z najnowszego. No szpital, no wszystko, co powinno być zrobione. Zrobiłem zdjęcie, mogłem jeszcze szkoły w sumie zrobić, jeśli w ogóle jest. Chyba tak. Na pewno tak. Tutaj mam nawet garaż, jest oczywiście bez modów. Wszystko widzicie, że jest bez modów, ale widzowie, wpadajcie. Subskrybujcie, bo subskrybujcie tutaj mnie, bo jeszcze jest coś innego, co właśnie teraz dodam. Co teraz właśnie dodam, w sumie już to powiedziałem drugi raz, nieważne, to jest właśnie, czekajcie, Musiałem odświeżyć stronę, żeby na pewno. To jest właśnie drugi, czyli link do pobrania mojego skina. Patrzcie, wchodzicie i normalnie możecie sobie pobrać mojego skina. A to nie wszystko. Możecie pobrać skina Julii, Ededa. Francia jeszcze nie ogarnąłem, ale ogarnę. No i patrzcie, po prostu klikacie i pobieracie. Tak, skin Ededa macie tutaj od razu, więc też również klikacie go. No, macie. Skin Ededa również jest, no i skin Julii też macie do pobrania. Macie tutaj wszystkie nasze skiny do pobrania, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Nowości fajne. No i wbijajcie na ten film, no bo to on ma dopiero cztery wyświetlenia. Ja mam, akurat wy go nie słyszycie, bo ja mam wyciszone. Ale no, wbijajcie, no bo jak widzicie, no tutaj nawet mamy subskrybentów. Ogólnie po prostu losowych moich subskrybentów. No więcej wam go nie pokażę, musicie sobie zobaczyć resztę na moim kanale. No i właśnie to dzisiaj powinno wpaść, jeśli nie, to jutro. Tyle wam powiem. Jutro może będzie. Ale ja już wybrałem osoby, to, to, to już wiecie. Mamy tak, y, Piotr, ja, Julka, no i Pinkinelka. To akurat wszystko wiem. Wiem, że mi pisaliście. Więc no. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, no i tak się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą. Dlaczego tu jest tak mało wyświetleń? Jakby, patrzcie, ile tu jest, a ile tu. No, sto trzydzieści trzy wyświetlenia, a tu mamy sto dziewięćdziesiąt. No, wbi- przebijcie ten film, bo to jest pierwszy film, a to jest drugi. No, pff, trzeba przebić, bo ten. A, no i co? Yy, dziękuję wam za oglądanie. Jakby naprawdę dziękuję. No i teraz będziecie już mogli pobrać ten, tą mapkę i mojego skina w dodatku. I nie tylko mojego skina. I mam nadzieję, że wam się mapa spodoba, bo nie wiem, nie pamiętam, co tam na niej było tak naprawdę, ale widzę... A, no, więc mój skin, ale to nie jest mapa, chciałem mapę pokazać. To też jest, nie jest mój skin. To też nie jest mój skin. E, to nie tutaj, <laughs> tutaj nie, może. A, i tutaj macie tą mapkę do pobrania, tutaj klikacie. No, to już chyba wiecie, przecież łatwe. Dobra, zakończam ten odcinek, więc z wami się żegnam. Eluwa!